Dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie. Bardzo się cieszę, że dzisiaj w duecie z naszą szefową Rady Rodziców, z panią Anną Kujawą. Spotkanie pod hasłem Szkolne Talenty, współorganizowane już po raz kolejny właśnie przez Radę Rodziców. Spotkanie poświęcone wyróżnieniu, nagrodzeniu uczniów, którzy mieli szczególne osiągnięcia w roku szkolnym we wszelkiego rodzaju konkursach przedmiotowych, artystycznych, w zawodach sportowych. I tak będziemy właśnie dzisiaj po kolei tych wszystkich uczniów tutaj wyróżniać, ale na początek specjalne nagrody, specjalny konkurs. Zapraszam panią komisarz Ewę Kasińską z Komendy Powiatowej Policji, pana Wojciecha Majchrzaka z klubu Relaks. Proszę bardzo.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Młodzież już pewnie zapomniała o konkursie, który ogłosiliśmy w pierwszym półroczu tego roku szkolnego, ale my się przypominamy i my o tym nie zapomnieliśmy. Ja tylko króciutko przypomnę, że jako policja co roku spotykamy się z uczniami klas pierwszych i rozmawiamy z nimi o odpowiedzialności prawnej nieletnich. Informujemy o konsekwencjach różnych negatywnych zachowań, tym bardziej, że właśnie w klasie pierwszej młodzież ma 13 lat, a to jest ten taki w cudzysłowie powiedzmy magiczny wiek, od którego odpowiada się prawnie za popełnienie czynu karalnego. Te nasze spotkania prowadzimy razem z klubem Relaks Spółdzielni Mieszkaniowej, ponieważ kończymy je w nietypowy sposób. Ogłaszamy konkurs na hasło SMS-owe, w którym młodzież wyraża swój negatywny stosunek wobec agresji i przemocy. Hasło ma być krótkie, ale bardzo, bardzo wymowne. I w tym roku nagrodziliśmy 3 osoby, mimo tego, że haseł wpłynęło bardzo, bardzo wiele. Tak, zaczynamy od trzeciego miejsca. Trzecie miejsce w naszym konkursie Bądź Odpowiedzialny zajął Artur Kaczmarek z klasy pierwszej C. Prosimy o wystąpienie. Jest z nami Artur. A czy ktoś w zastępstwie, może wychowawca w zastępstwie odbierze nagrodę? Tak, jest pani wychowawczyni? Proszę bardzo, proszę przekazać. Ja tylko przeczytam jego hasło: nie bij się, bracie, lepiej pomóż tacie. Takie bardzo wymowne, jeszcze wczoraj był Dzień Ojca, także brawo dla Artura. Drugie miejsce w naszym konkursie zajęła Ania Piechocka z pierwszej B. Ania jest z nami.
Ania już nie pamięta hasła, to ja przypomnę. Przemoc to coś złego i denerwuje każdego. Bardzo ważne. Dziękujemy. Te dwie nagrody to są takiej dobrej jakości myszki, ufundowała Rada Programu Bezpieczne Miasto, a o pierwszej nagrodzie troszeczkę powie pan Wojciech Majchrzak z klubu Relaks, bo klub Relaks jest fundatorem pierwszej nagrody. To krótko o nagrodzie, a później powiem, kto tą nagrodę otrzyma.
Staraliśmy się, żeby ta nagroda była w miarę atrakcyjna. Jest to, myślę, przydatne każdemu. Odtwarzacz DVD firmy LG dobrej jakości. Myślę, że jeszcze młodzież używa płyt i nadal jest to aktualne. Są również wejścia na inne nośniki, także bez problemu można odtwarzać. Nagroda ufundowana przez Klub Relaks Spółdzielni Mieszkaniowej.
A tę nagrodę otrzymuje Krzysztof Sztejnik. Jest dzisiaj z nami, zapraszamy. Następny nie pamiętam, ale to ja odczytam. Stop przemocy w dzień i w nocy. Takie bardzo wymowne, takie dodatki. Bardzo, bardzo gratulujemy, dziękujemy za wszystkie hasła. Także tylko Państwu powiem, że po prostu staramy się te nasze akcje edukacyjne, profilaktyczne łączyć z takimi elementami też troszeczkę konkursowymi. One zawsze motywują do przemyśleń w danej kwestii, także w przyszłym roku będziemy te nasze działania kontynuowali.
I oczywiście, proszę Państwa, życzymy wszystkim, wszystkim Państwu, czyli nauczycielom, uczniom, spokojnych wakacji, udanych, dużo słońca, wymarzonych plaż, dyrekcji oczywiście też tego oddechu na wakacje, bo nie wszyscy odpoczywają, bo jednak gdzieś tam w tej szkole pracuje, także wszystkim naprawdę, tak, wszystkim życzę wszystkiego najlepszego na te wakacje. Dziękuję bardzo.